Chcę więcej zarabiać, ale nie wiem jak. Chcę poznać kogoś atrakcyjnego do związku, ale nie wiem, jak to zrobić. Chcę być bardziej pewny siebie, ale nie wierzę w siebie. Chcę osiągać sukcesy, ale nie mam odwagi. Co tu się dzieje? Za każdym razem, kiedy używacie słowa ale, to każde wasze pragnienie zderza się z oporem. A opór, czyli to ale, powoduje, że zatrzymujecie i skupiacie się na tym, co jest ale. Chcę mieć więcej pieniędzy, ale nie mam. Chcę jechać na wakacje, ale nie mam pieniędzy. To ale blokuje możliwości. Chcę, ale. Ogromna przeszkoda na poziomie słów i sposobu dialogu wewnętrznego, to jak do siebie mówimy. Ale każda sytuacja. To jest ćwiczenie, jakie sobie możecie zrobić, do którego was zachęcam, to zapiszcie sobie w domu wszystkie elementy na kartce, czego chcecie, a potem ale, które wam się pojawią. Jako pierwszy krok, wszystko, na czym wam zależy, albo co byście chcieli, ale jeszcze tego nie macie, to jakie tam jest ale? Teraz wam pokażę, jaką to ma moc, jak to można szybko rozpieprzyć. Teraz jeżeli my zmienimy jedno słowo w tym zakresie, jedno, to łapiemy kompletnie inną perspektywę. Zobaczcie. Jeżeli zmienimy słowo ale na słowo i, chcę zarabiać więcej pieniędzy i nie wiem jak. Chcę pojechać na wakacje i nie wiem dokąd. Chcę być w związku z atrakcyjną osobą i nie wiem, jak ją znaleźć. Chcę kupić dom i nie ma go na rynku. Wszystkie te sytuacje, w których mówimy słowo i, zmieniają jedną bardzo istotną rzecz. Popatrzcie. Chcę mieć więcej pieniędzy i nie wiem, jak je zarobić. Chcę mieć dziewczynę i nie wiem, jak ją znaleźć. Chcę kupić dom i nie ma takiego na rynku. Chcę pracować za granicą i nie znam angielskiego. Co tutaj się dzieje? W tym jednym zwrocie, w tej największej sile, która determinuje nasze zachowania i osiągnięcia, czyli w języku, w komunikacji naszej wewnętrznej. Słowo ale blokuje. Słowo i, jak coś chcemy, to słowo i powoduje, że tu nie ma blokady. Nie ma. Chcę mieć więcej pieniędzy i nie wiem, jak zarobić. To powoduje, że nie ma oporu wewnętrznego. A jak nie ma oporu wewnętrznego, to nie koncentrujemy się na tym problemie, który tutaj się pojawia, tylko koncentrujemy się nad tym, chcę mieć więcej pieniędzy i.
Mogę się czegoś nauczyć. Mogę popytać innych ludzi, którzy zarabiają. Mogę przeczytać książkę jakiegoś praktyka. Mogę się dowiedzieć, kto zarabia dzisiaj najwięcej, jak się tego nauczyć, co robię. Mogę zastanowić się, czy coś jest we mnie, co mi przeszkadza i poradzić sobie z tym. Jak zamieniamy słowo ale na słowo i, to słowo i jest w czasie ciągłym. Nie blokuje, nie ale. Ale powoduje, że nawet się nie bierzemy za pewne rzeczy. Słowo i powoduje, że my rozważamy i skupiamy się na tym, co chcemy. Teraz jak to wdrożyć w życie? Pierwsza ważna rzecz jest taka, która do tego prowadzi, bo to nie rozwiąże problemu od razu, ale wasza kreatywność się uruchamia, kiedy wyrzucacie ale. Więc zapiszcie sobie te rzeczy, które wam przychodzą do głowy w sytuacjach, kiedy chcecie i pojawia się ale. Wypiszcie sobie listę pierwszych ale, a potem zapiszcie sobie te same rzeczy. Długopisem najlepiej. Tak to działa trochę. Poczytajcie o tym w necie dlaczego. Zapiszcie sobie wszystko, przeformułujcie na słowo i. I zobaczcie na poziomie nawet emocji, które my odczuwamy, jak my się czujemy, co wygląda inaczej w tym zakresie. Jak my się czujemy w takich sytuacjach. A potem jak się czujemy inaczej, to działamy inaczej, a jak działamy inaczej, to mamy zupełnie inne wyniki. I nasze myślenie się zmienia. To jest tak prosta, wydawałoby się, zasada, prosta, ale co jest łatwe do robienia, jest też łatwe do nierobienia. I ludzie to ignorują i zostawiają.